Someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe. Looking for you, babe. Searching for you, babe.
Nie tylko o tym, by być widocznym i nosić odblaski, ale po prostu by pamiętać o bezpieczeństwie, o tym, że się należy zachowywać w stosowny sposób na drogach, jest bardzo ważne.
To robimy z myślą o naszych mieszkańcach, po to, aby czuli się bezpieczni jako rodzice, po to, aby dzieci ich były bezpieczne, aby nauczyły się bezpiecznego poruszania się po drodze, bo przecież życie jest tylko jedno.
Są tak szalenie jak nasze wspaniałe radne, pani Karolina Henuś i pani Lidka, które są organizatorkami tego dzisiejszego wydarzenia. Drodzy Państwo, za 10 minut losowanie nagród przez naszego
Setki tysięcy osób jest ofiarami wypadków drogowych. Ponad prawie chyba 5 tysięcy ofiar śmiertelnych. Setki tysięcy ofiar wypadków. No to jest przerażające. To są statystyki, które naprawdę zatrważają.